Siemano, z tej strony WiMePL, a dzisiaj gramy sobie w Call of Duty World at War. Przejdziemy sobie kolejną misję z kampanii dla pojedynczego gracza, więc wznawiamy grę. Misja na Okinawie.
Everything that was asked of us, we've done. Every night we lay in a filthy foxhole praying the enemy won't slit our throats. Every day we spend crawling through the mud and the dirt while bullets whistle all around.
Tak.
But this is the last time we're going to have to put our lives on the line. This is the enemy's last stand. When we take Shuri Castle, we go home, all of us.
Tak, i z tego co widziałem, będziemy atakować zamek Shuri na Okinawie.
Word is, main force pulled back to the North Ridge.
Punkt przełamania 29 maja 1945 roku, zamek Shuri, Okinawa, szeregowy Miller, pierwsza dywizja Marines.
But I want everyone ready to fight. As soon as that supply drop shows, we move. There it is! Move, get to it, double time.
Więc idziemy.
Watch the grass, watch the trees, watch any damn place that looks you.
Co mamy drugie? Nie mamy drugiej broni. I nawet nie mamy amunicji.
Planes bombed the shit out of the place.
They'll be back as soon as they're refueled and rearmed. For now, it's just us. This is all we got. Share it out.
Shit! Sniper fire! Where the hell are they?
Już Japończyki.
Eyes wide! In the grass! Up there, in the trees! Bring them down!
A, leży.
They're closing in!
Znowu snajper, skąd snajper?
Orders! Get your cover!
Dobra, ja nie wziąłem drugiej broni, Jezus.
Get to the bunkers!
Weźmiemy to. Tylko wziąć amunicję. Dobra. Możemy iść.
Get to the bunkers!
Uj.
They zeroed our position pretty damn quick. There must be spotters holed up in the tunnels. We need to take them out.
Otwieraj to.
Clear them out.
Get in there, Miller!
Good luck. We'll regroup on the other side.
Proste. Jeden granat i prawie po wszystkim. Dobra. Tu nic nie ma. Żadnej znajdźki, to idziemy. Aha. Nie zginiemy, nie zginiemy. Kurde. Sorry, nie zwróciłem na to uwagi. Naprawdę sorry. Aha. Dobra, leży. Trafił mnie. A to ciota. Więc my się cofniemy po amunicję. Dobra. Jest amunicja, więc idziemy dalej. Dobra. Jeden z głowy. Tylko mamy trochę mało amunicji. Znaczy do Browninga mam trochę mało amunicji, więc spróbuję korzystać z Garanda. Bo do niego raczej po drodze jakąś amunicję znajdziemy.
Co i na 3 hity schodzą, to jest jakieś... Może zamiast M1 Garanda sobie weźmiemy karabinek M1. Moim zdaniem lepiej się strzela. Kolejny. Dobra. Nie zdążyłem. Fajnie, na niskim poziomie trudności padam. Dlaczego ja tak często przeładowuję? <laughs> Spoko. Więc idziemy powoli do przodu. Znowu się przyciski pomyliły. No chodź, no chodź tu. Dobra. Dobra, tu już nic nie ma. Więc idziemy do przodu. Nie wiem, czy już mówiłem o tym, że w Call of Duty, jeśli się nie idzie do przodu, to gra po prostu może stać w miejscu i to tak...
Scavenge what you can. Use the enemy's weapons if you have to.
LOL. Jakiś bug chyba był. I tak mam zeza. Już gram w strzelanki, ale mam zeza.
Jaka była logika Japończyków, jeśli oni się po prostu tak rzucali na wroga samobójczo? Jaka była ich logika po prostu? No, to jest jakieś chore. Headshot. Wadą karabinku M1 jest oczywiście to, że trochę długo ładuje. Dobra, możemy iść. Jak na karabinek, który ma tak dobrą siłę ognia, to on zdecydowanie za długo ładuje. Nie wiem, czy wiecie, ale karabinek M1 był zaprojektowany jako taka jakby broń zastępcza zamiast pistoletu. No, strzela pociskami pistoletowymi, takimi jak pistolet. Uwielbiam te pociski. Mogą być drgania ekranu, ale... Dobra. Weźmiemy sobie jeden na zapas. O, ja w tym momencie na przykład się zastanawiam, dlaczego na japońskich pociskach moździerzowych są angielskie, amerykańskie napisy. Znaczy po angielsku. Dziwne. Dobra, ten granat dymny powinien nam trochę pomóc.
Tak się załatwia stanowiska CKM-ów. Takie. Tak, wiemy, że mi tu wskazujecie znajdźkę, lecz tutaj już tej znajdźki nie ma, ponieważ ją podniosłem. Już? Tak, dobra.
Okay, we're nearly there. Plane should be en route to assist. Good. We can blow this place to Kingdom Come. Stay alert. Flank round both sides. Clear every corner of this courtyard. Split up and hunt 'em down. Grenade!
Tak, on był za ścianą, więc wiele nam nie mógł zrobić. Może zamiast tego karabinku sobie wezmę pistolet maszynowy. No, co prawda japoński, ale zawsze coś, prawda? No nie. A z drugiej strony ja się zawsze zastanawiałem tutaj, dlaczego nasi kompanii nie mają tak jakby drugiej szansy, że oni... No, Japończycy jak się tak ich zabije, nie, to padają na ziemię czasami. Padają na ziemię i strzelają do nas z pistoletu, a nasi kompanii czegoś takiego nie mają i to jest właśnie dziwne.
Dobra. Nie, jednak na takiej odległości karabin, znaczy pistolet maszynowy się przydaje. Zdecydowanie. Dobra. No jak? Nie! Jakim cudem ja od nowa muszę... No nie. No z takimi moimi failami to ten odcinek będzie trwał z pół godziny. Dobra, to bierzemy ten pistolet maszynowy i idziemy. Tak, i obydwaj wbiegli sobie na granat. To jest właśnie taka inteligencja... Sztuczna inteligencja wrogów. Zresztą nie tylko wrogów, i sojuszników. Fuck. Dobra, spotkam się z oddziałem. Mamy którędy iść tędy. Tak?
This way.
A, oni tutaj nam mieli otworzyć te drzwi.
Sarge. Jack.
Take aim.
Open fire! Miller, man that MG! Clear the area!
To był właśnie fajny motyw, że przez taką ściankę można zabić wrogów.
To jest bardzo fajny motyw. A teraz przed chwilą widzieliście, że ten Japończyk, którego trafiłem tak kilka razy, on padł po prostu na ziemię, już miał strzelać z pistoletu, ale no, moi kompanie go zabili. I o tej jakby drugiej szansie mówię. Już? Szybko. To było dosyć, dosyć szybkie. Dobra. O Jezu. Sorry na chwilę, ludzie. Hej ludzie, już jestem. Niestety był niespodziewany telefon na Skype'ie. Bo zacząłem nagrywać, kiedy nie miałem internetu niestety, a chyba wreszcie mi się połączył internet i było takie niespodziewane trochę, ale okej. Nic się nie stało.
Upstairs, this way!
Dobra. Ładnie z noża go załatwiliśmy. Biegniemy. Oj, tutaj zaraz będziemy mieli wybór,
Hold your fire.
kogo uratować. Reeboka, tak? Reebok. Czy Polońskiego.
Keep those hands up.
No i ja postanowiłem uratować sierżanta. Ależ twardziel. <laughs> Dobra, to już się przyda ten karabin.
Jeszcze o ile się nie mylę, do końca kampanii zostały nam dwie misje, nie licząc tej, obydwie w Berlinie. A, fajnie. Jednak tutaj nie jest najlepsza kampa. Skąd ja dostaję? Dobra. Zaspamowałem V i... Najpierw tam. Nie wiem, czy swojego zabiłem, czy nie, ale... Dobra, na ślepo przez dym wybrałem współrzędne. O, przez ten nalot trochę mi klatkuje. No dobra, przeżyjemy.
Another damn banzai charge! Call in those planes, Miller!
Dobra. Kolejny nalot. Sorry, jeśli słyszycie moją klawiaturę albo coś.
They're running right at us! He's in bad shape!
Yeah. We did it. It's over.
Jej, dobra, udało nam się.
It's finally over. Everything that was asked of us, we've done. Every night we lay in a filthy foxhole praying the enemy won't slit our throats. Every day we spend crawling through the mud and the dirt while bullets whistle all around.
Zdobyliśmy zamek Shuri.
This is the enemy's last stand. When we take Shuri Castle, we go home. All of us.
Dobra. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Zachęcam do komentowania, lajkowania, subskrybowania oczywiście też. Oglądajcie oczywiście inne filmy na moim kanale. Upatrujcie i kolejnych odcinków z Call of Duty. Trzymajcie się, cześć!